Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na takie pogadanki do kawy. Mam tutaj oczywiście kawusię z przepysznym syropem cynamonowym. I dajcie mi proszę znać, czy mielibyście ochotę zgarnąć taki syrop w rozdaniu. Szykuję teraz dla Was serię rozdań, tak wiecie, przedświątecznie, ho, ho, ho. Ale pomyślałam, że w sumie u mnie bardzo rzadko pojawiają się rozdania, więc może fajnie by było troszeczkę nadgonić i wiecie, zaserwować Wam taki naprawdę prezentowy okres. No i dajcie mi proszę znać, czy na przykład taki syrop byłby spoko opcją do jakiegoś fajnego zestawu z książką. I tak, dzisiaj chciałabym się skupić na pytaniach, które pojawiły się i na Instagramie, i tutaj na społeczności YouTube. Myślę, że dzisiaj rozwinę się na temat części. Nie wiem, co zrobić z paroma pytaniami, które są trudne i wywołują, jak dla mnie, zbędną dyskusję. Uważam, że są takie tematy, przy których nie ma co się rozwodzić, dyskutować, przytaczać jakichś argumentów za i przeciw. Tylko raczej powinno się do tego podejść, okej, takie jest twoje zdanie, okej. Okay. Bo mm, no naprawdę tutaj nie wiem czemu, ale może tak, wydaje mi się, że my jako naród mamy e, taką predyspozycję do takiego umoralniania, do takiego wpajania wręcz um, swojego zdania i takiej, wiecie, nadrzędności tego mojego zdania nad twoim zdaniem. Um, Taka jest moja obserwacja, ale z tego, co wiecie, często widzę po komentarzach, wy macie inną i to jest jak najbardziej okej. Um, zacznę może, wiecie, od czegoś takiego lekkiego, miłego i przyjemnego, czyli kwestia obowiązków. Jak sobie radzę z obowiązkami, um, jaki jest podział i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że u nas nigdy nie było czegoś takiego, że nie wiem, zapisywaliśmy sobie, dzieliliśmy jakoś obowiązki, potem wstawialiśmy tą tabelkę na lodówkę, czy gdzieś tam indziej. Nie, u nas jakby ten podział, znaczy nawet nie mogę powiedzieć, że podział, u nas po prostu jakoś tak zajmowanie się obowiązkami wychodziło bardzo naturalnie, na zasadzie, wiecie, ktoś miał chwilę, to się po prostu tym zajmował. Mamy, że tak powiem, jakieś swoje działki, bo ja na przykład lubię ogarniać prania, po prostu czuję się wtedy bezpieczniej, wiecie, kiedy ja się tym zajmę, bo wiem, że gdzieś tam może być jakaś wełna, tu tam jakiś len, to był handmade, to tak, wiecie, szkoda orać z jakimiś tam ubraniami.
Więc jakby ja się tym zajmuję. Ja też częściej stoję w kuchni, bo lubię po prostu to robić, ale kiedy na przykład nie mam siły, nie mam ochoty, mam gorszy dzień, mój mąż nigdy nie robił mi z tego powodu wyrzutów, potrafił wrócić z pracy, jechać do sklepu i po prostu ogarnąć obiad na szybko. I ja, wiecie, nigdy nie spotkałam się z jakimś złym słowem na ten temat, że, mm, że wiecie, że siedzę w domu, nic nie robię i nawet obiadu nie zrobiłam. Nie. Dla mojego męża to jest jak najbardziej normalne i zrozumiałe, że mogę mieć gorszy dzień, mogę mm, nie mieć warunków, być zmęczona i po prostu czegoś nie zrobić. I wiecie, my sobie nie wyrzucamy, że coś powinno być zrobione, a nie jest zrobione, tylko po prostu ogarniamy. Jakby, nie wiem, dla niektórych może to być normalne, dla niektórych może to być dziwne. Wiadomo, że w momencie, kiedy mój mąż zmienił troszeczkę tryb pracy, to ja <laughs> chcąc, nie chcąc musiałam wziąć na siebie praktycznie wszystko. Więc i wyrzucam śmieci, i sprzątam łazienkę, i robię zakupy, i ogarniam też jakieś inne rzeczy. No ale jakby, wiecie, kiedy rozmawialiśmy o zmianie trybu pracy, to też trzeba było się po prostu z tym liczyć. Trzeba było też liczyć się z tym, że dziewczyny będą ciągle pod moją i tylko moją opieką. Ostatnio, w tym tygodniu to już w ogóle czuję się taka trochę, może nie zmęczona, ale taka znudzona strasznie tym. I mam takie, wiecie, szczególnie jak już Lila wraca z przedszkola, jest, nie wiem, gdzieś ta godzina piętnasta, zjemy obiad, jest szaro, buro i ponuro. I ja mam takie myśli, że zajmijcie się sobą, dajcie mi spokój, dajcie mi po prostu posiedzieć. Um, I um, też jakby um, ja przyjmuję, że to jest okej, to wiecie, no tutaj różne czynniki się na, na to składają. Jakieś być może, nie wiem, te tak zwane przesilenie jesienne, jakieś tam niewyspanie, ta deszczowa aura, ciemność za oknem. Też takie no właśnie zmęczenie materiałem może sprawiać, że ja mam dość. I wydaje mi się, że każdego rodzica łapie to, że w którymś momencie ma dość i najchętniej po prostu miałby święty spokój, uciekłby gdzieś, gdzie mógłby być sam w totalnej ciszy i tyle. Więc nie linczujmy się też. Ja wiem, że w, często w dyskusjach znajdują się rodzice idealni, którzy nigdy nie mają dość, zawsze są pełni energii i nie rozumieją, o co chodzi, jeszcze rzucą tekst, że no skoro masz dziecko, to chyba wiedziałaś, z czym się to wiąże.
Nie lubię takich tekstów. To nie jest, to w ogóle nie wspiera, to nie motywuje, tylko działa wprost przeciwnie jak dla mnie. No i co, w sumie w ten sposób mogę płynnie przejść do innego mm, pytania, czyli jak się odprężam, jak się relaksuję. Um, dla mnie takim e, ostatnio po prostu fantastycznym relaksem jest cisza mm, i, że tak powiem konkretnie, siedzenie na dupie. I mnie to wystarcza. Mm, bardzo lubię książki właśnie dlatego, że to się ściśle łączy z ciszą. Jestem tylko ja i ta fabuła, którą ja po prostu, wiecie, czytam, przez którą płynę, jakiś taki cichutki głos w mojej głowie, um, opowiadający mi to wszystko i to jest dla mnie po prostu fantastyczna sprawa, żeby się zrelaksować. Ja też, wiecie, nie stawiam naprawdę w ciągu ostatnich paru lat, nie wiem, czy z pięć razy sama odpaliłam jakiś nowy film, żeby tak, wiecie, usiąść i popatrzeć i się wciągnąć. Chyba nie. Raczej stawiam, jak potrzebuję, żeby coś tam mi pobrzęczało, bo wtedy lepiej się czuję, to odpalam po prostu rzecz przeorane, praktycznie znane mi na pamięć, żeby coś brzęczało. I nie wiem, czasem po prostu jem kolację, czasem sobie coś tam montuję, czasem z kimś tam rozmawiam, wiecie, wysyłając wiadomości, bo nie lubię raczej rozmawiać przez telefon. I tak, lubię też sama jeździć samochodem. Mogę sobie wtedy pośpiewać, coś tam sobie poplanować, jakiś nowy film, tak po prostu, no właśnie pobyć sama ze swoimi myślami. Więc to jest taki mój sposób na relaks. Kiedyś, jak byłam młodsza, miałam różne sposoby. Gdzieś tam wyjście na jakiś crazy shopping, wypad do galerii. Teraz dla mnie to jest mocno przytłaczające, bo wyjście do galerii wiąże się z tym, że będę mijać różnych ludzi, gdzieś tam będę musiała się dostosować, będę słyszeć mnóstwo rozmów, jakąś tam muzyczkę, będą podchodzić do mnie ludzie w sklepach i pytać, czy mogą mi w czymś pomóc, więc raczej, raczej na to nie stawiam, chociaż nie powiem, mam czasem coś takiego, że przeszłabym się, po prostu bym się przeszła, no to wtedy jadę. Eee, wiem, że na bank w grudniu, gdzieś tak w połowie, kiedy będzie zatrzęsienie i totalne oblężenie sklepów, ja wtedy z wielką ochotą pojadę do galerii i tak jak rozmawiam z, koleżan- z koleżankami, to one patrzą na mnie po prostu jak na wariatkę, ale ja wtedy uwielbiam ten klimat. Są światełka, mm, jakieś tam dekoracje w tych galeriach, jest mnóstwo ludzi, praktycznie wiecie, każdy wpada na siebie, są dzikie kolejki w sklepach. Lubię to, lubię. Po prostu ja wtedy czuję to, czuję ten klimat i wiecie, ja sama wtedy nie pcham się, żeby coś kupić, bo nienawidzę stać w kolejkach. Ja idę, żeby sobie pooglądać, ewentualnie, żeby usiąść sobie potem gdzieś tam w kawiarni, wypić jakąś kawkę albo herbatkę w koście i, i ja jestem, wiecie, zadowolona. Pełna satysfakcja.
Yy, I tak. Często też pojawia się pytanie, jak poznałam mojego męża, jak wyglądały nasze zaręczyny, taki temat okołozwiązkowy. Ja mojego męża poznałam przez e, aplikację e, randkową e, i wiem, że niektórzy mają takie, że to jest mega kiepski sposób i w ogóle kto coś takiego wymyślił. Ba, nawet e, moja współlokatorka była, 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 powiedziała, że to jest akt desperacji, jeśli ludzie decydują się na zakładanie profili na takich stronach. Ja patrzę na to zupełnie inaczej. Znam masę ludzi, którzy właśnie poznali się w taki sposób i tworzą super związki, więc jakby wiecie, tutaj zakładanie, że coś nie wyjdzie przez to, że ludzie poznali się w taki sposób, a nie, że wpadli gdzieś tam na siebie na ulicy, jest słabe. Um, I tak, my poznaliśmy się właśnie przez aplikację. Nawet jakoś za bardzo ze sobą nie rozmawialiśmy, bo wiecie, często schemat jest taki, że ludzie najpierw klepią ze sobą wiadomości przez bite dwa tygodnie albo i miesiąc i dopiero wtedy decydują się na spotkanie, bo jakby wtedy jest minimalizacja tego, że zaliczy się wtopę. U nas raczej tych rozmów nie było, tylko konkret, czy idziemy na piwo, poszliśmy na piwo i flow było o tak. Super nam się rozmawiało i w sumie po dziś dzień czujemy flow. Trochę oczywiście zmieniły się warunki i czasem czuję, że brakuje mi takiej normalnej, klasycznej rozmowy, ale nie o dzieciach, nie o rachunkach, nie o tym, że trzeba jechać do sklepu i kupić, nie wiem, salami na tosty, bo się skończyło. Tylko takich rozmów, wiecie, na zasadzie, że mm, nie wiem, no właśnie o książce, którą ostatnio się przeczytało, albo, albo wychodzi jakiś nowy film do kina, albo jakieś takie, wiecie, wspomnienia z dzieciństwa, coś takiego. Takie oderwanie się na chwilę od tego trybu rodzica. I tak widzę, że z biegiem lat coraz ciężej jest gdzieś tam wyjść z tego i trochę nad tym ubolewam, ale myślę, że to jest kwestia chęci i takiego chyba właśnie mm, znalezienia tej e, okazji, żeby usiąść i sobie pogadać. E, Zaręczyny. E, Nasze zaręczyny nie były żadnym takim hura, z czego bardzo się cieszę, bo nie czułabym się dobrze. Czułabym się wtedy chyba taka zobowiązana do tego, żeby, wiecie, tutaj krzyczeć tak, tak, oczywiście. Um, I mnie, mnie na przykład nie podobają się tak jak ludzie, nie wiem, w, jakim, w jakichś takich programach typu Mam Talent się oświadczają. Mnie by to niewiarygodnie przytłoczyło. U nas wyglądało to w ten sposób, że wybraliśmy się na spacer nad Jezioro Kortowskie, chodziliśmy sobie, to było chyba lato z tego co pamiętam. Tak, to był Lipiec. Lipiec. No i chodziliśmy sobie, spacerowaliśmy. Gdzieś tam wywiązała się rozmowa, którą w sumie ja zaczęłam i która, jak się potem okazała, była po prostu świetnym tłem do wszystkiego. I generalnie gdzieś tam ja miałam taki gorszy dzień i mówiłam, no, że taka nasza wspólna znajoma to chyba jest lepszą dziewczyną, bo ona, wiecie, tak po, po polsku typowo gotuje i tak dalej, tu jeszcze z ciastem wyskoczy. No i mój mąż wtedy powiedział, no, że tak, ale ona nie jest narzeczoną. Ja mówię, że no, ale ja też nie jestem. No i wtedy mój mąż wyskoczył z pierścionkiem. I ja mu nie powiedziałam tak. Nie, ja nie powiedziałam tak, ja powiedziałam no jasne. Potem pamiętam, że jechaliśmy do Płocka. Kuba oczywiście poprosił mojego tatę o moją rękę, miał kwiaty dla mojej mamy, czyli było tak bardzo klasycznie. Ale my obydwoje bardzo ciepło wspominamy ten, ten moment, mimo że nie było tego, wiecie, hura i tak dalej, jakiegoś balonów wypuszczanych w tle. I lubię do tego wracać. Bardzo lubię. Ślub, myślę, że tutaj większość osób kojarzy nasz ślub, yy, ślub bardziej wesele, bo podobno my nie mamy ślubu, tylko mamy podpisaną umowę pomiędzy sobą. Też yy, przede wszystkim wesele było małe, było kameralne, ale było takie, że ja też lubię wracać do tego. Mnie było bardzo miło. Dzisiaj, gdybym miała robić wesele, zaprosiłabym więcej osób, bo z biegiem czasu my poznaliśmy nowych ludzi, e, odtworzyliśmy też pewne kontakty, mm, ale też, nie, też trzymałabym się tego, żeby nie zapraszać wszystkich, bo tak wypada, tylko żeby zaprosić tych ludzi, którzy faktycznie nam mocno kibicują, którzy są z nami i na których możemy liczyć. I jeszcze też pojawiało się pytanie, że skąd imiona dla dzieci, takie nietypowe, takie wręcz dziwne. Um, imię Lila wybrał mój mąż. On od początku powiedział, w zasadzie na naszym pierwszym spotkaniu, że jemu się bardzo podoba imię Lila. I jakby dla mnie to imię było super, no bo ja wcześniej nie spotkałam się z takim imieniem, żeby ktoś powiedział, no moje dziecko ma na imię Lila. E, więc okej, okej, super, jak najbardziej, bardzo mi się podoba. I potem dopiero, wiecie co, mam wrażenie, że co trzecia matka w moim takim otoczeniu zaczęła tak dawać dziecku na imię i mnie już tak zaczęło wykrzywiać. Mówię, nasza jest Lila. Ale no tego nie przeskoczę, każdy wybiera takie imię, jakie mu się podoba. Przy drugim imieniu już z kolei chciałam, żeby to było coś takiego bardziej, wiecie, żeby co drugie dziecko nie było Lilą, um, czy tam jakąkolwiek inną dziewczynką, e, której imię pojawia się bardzo często. Więc odpadała Zuzia, odpadała Maja, odpadała Hania. I od razu zaznaczam, to nie jest tak, że te imiona w moim mniemaniu są brzydkie. Absolutnie. Jakby ja też nie czuję, że jakiekolwiek imię jest brzydkie.
Mm, po prostu nie chciałam, żeby, wiecie, to była kolejna Zuzia, Maja, Hania, tylko chciałam czegoś innego. Nie chciałam też jakoś, nie wiem, wymyślać czy wybierać imion amerykańskich, bo też wydaje mi się, że nie było takiej potrzeby. Mój mąż chciał imię Róża, ale stwierdziłam, że nie. Potem było, że Jagoda, też powiedziałam, że nie. Mnie podobało się imię Arnika, które z kolei odrzucił mój mąż, i Dalia. Też u nas w rodzinie sporo osób tak reagowało, że ale jest w ogóle takie imię? Jest tak, można tak nazwać dziecko? Można. Mm, takie imię jest, istnieje, istnieje od dosyć długiego czasu. Z tego, co nawet pamiętam, jeśli ktoś tak się trzyma, że wiecie, um, imiona muszą być po świętych, to zdaje się, że nawet była jakaś święta. Um, I e, nie, nie rozumiem w ogóle, kiedy ktoś mi zadaje pytania, czemu takie dziwne imię? Co to w ogóle znaczy dziwne? Bo no co to znaczy dziwne? Wiecie, um, istniało, pewnie nadal istnieje imię Masław. Z tego co pamiętam, to był jakiś członek rodziny królewskiej. Um, I kiedyś tak, wiecie, szlachta miała na imię, był jakiś tam, nie wiem, no właśnie Masław, przypominam sobie jakieś imiona um, właśnie z tą końcówką Sław. I dzisiaj pewnie ktoś by powiedział, że co to w ogóle za dziwne imię, kto w ogóle takie imiona wymyśla. Ale to jest bardzo stare, stare, ponad tysiącletnie imię, więc wiecie, um, to nie są jakieś wymysły dziwne rodziców, tylko po prostu coś zaczerpnięte z dawnych, dawnych czasów. Um, więc no też jakby chcę powiedzieć, że dla mnie ta dyskusja imię dziwne, imię takie, imię takie, brzydkie jest głupie po prostu. Eee, a, jeszcze w ogóle kiedyś dostałam pytanie, że po co tak brzydko wołam na córkę Dalucha? Że to takie grube, takie brzydkie. My mówimy na Dalię różnie. Dalia, Dalusia, Dalcia, Dalson, Dalucha. Mm. Wiecie, i, i wiecie, jak Dalia czasem coś tam broi i mówimy Dalia nie, wo, nie wolno, ona jeszcze biegnie, żeby właśnie coś przeskrobać, to zwykle wtedy jest takie Dalucha, nie wolno. Um, I nie, w naszym mniemaniu to nie jest brzydkie. Tak jak wiecie, na przykład, nie wiem, na Małgorzatę można powiedzieć Gośka. I to też dla mnie, ja nie chcę nikogo w ten sposób obrazić. Jakby wiecie, każda tam um, odmiana imienia jest używana w pewnych sytuacjach i to też nie znaczy, że kogoś chce się obrazić, nie? Dalucha? Tak. Widzicie, Dalia potwierdza.
Piciu.
Piciu to jest kawcia.
E, także tak. E, było jeszcze pytanie o pracę marzeń. I ja na różnych etapach mojego życia miałam różne takie wyobrażenia na temat pracy idealnej. E, był czas, że bardzo chciałam być nauczycielem, ale jakby społeczeństwo mocno zmieniło moje postrzeganie zawodu nauczyciela. Rozmawiając z rodzicami, gdzieś tam słuchając rozmów, doszłam do wniosku, że nauczyciel to jest chyba jeden z bardziej znienawidzonych zawodów, bo nauczyciel to jest nierób, pasożyt, leń, który nic nie robi, pracuje po trzy godziny dziennie i domaga się nie wiadomo jak dużych pieniędzy. Ja rozumiem też oczywiście jakby pewne zastrzeżenia rodziców, ale wiecie, jakby sprowadzanie zawodu nauczyciela do lenia i pasożyta, który tylko potrafi drzeć się o podwyżki, um, no też, też jest pójściem w złą stronę jak dla mnie. I teraz, gdybym miała wolne jakieś fundusze, to myślę, że postawiłabym właśnie na taki klub, gdzie można by było robić imprezy dla dzieci, byłyby jakieś takie warsztaty kreatywne, mocno tematyczne. Hmm, wiadomo, że nie, nie robiłabym tego tutaj, w miejscowości, tylko pewnie w Olsztynie, no bo jednak większe miasto daje większe możliwości, przede wszystkim jest tam więcej dzieci. A jak wiemy, tych dzieci ciągle brakuje i będzie ich coraz, coraz mniej, to też z różnych powodów. Ale myślę, że tak. Jeszcze tak abstrahując jakby od samego pytania o pracę marzeń.
Jest można.
Dziękuję. Chciałabym powiedzieć, że mnie już takie pytania, w ogóle jak gdzieś tam w pytaniu pojawia się słowo praca, to ja już tak niechętnie mega podchodzę, bo jestem zmęczona um, pytaniami y, typu, a kiedy w końcu pójdziesz do pracy? A do pracy to ty nie idziesz? A może do pracy byś poszła? Jestem tym okrutnie zmęczona. Y, To pytanie, jak w moim takim mniemaniu o pracy marzeń, nie było złośliwe, tylko po prostu to była praca marzeń, ale naprawdę już y, przez to, że ludzie tak um, natarczywie pytają, często z takim um, niemiłym podtekst, podtekstem, to jestem do, do pytań, gdzie pojawia się słowo praca, negatywnie nastawiona. I z tego, wiecie, też jak rozmawiam z koleżankami, które są w bardzo podobnej sytuacji do mojej, widzę, że też. Um, bo um, znam y, dużo osób, które poszłyby z marszu do pracy, ale nie mogą, bo to też nie jest, nie jest tak jak kiedyś. Nie jest też tak, jak chyba ludzie myślą, tak upraszczając bardzo sytuację na zasadzie chcesz iść do pracy, to po prostu idź do pracy, bo jest też wiele czynników, które mogą stopować. A mam wrażenie, że dużo ludzi o tych czynnikach nie myśli. No i też y, wszelakie teksty typu a bo kiedyś. Kocham w ogóle ten tekst, a bo kiedyś. Wiecie, a bo kiedyś ludzie nie mieli prądu. No to skoro tak trzymamy się tego a bo kiedyś, no to zrezygnuj z tego prądu, z lodówki, z auta i żyj tak jak kiedyś, skoro kiedyś ludzie dawali radę, ty też dasz radę. Nie lubię tego. I kiedyś były inne sytuacje i inne warunki. Tak mi się wydaje i takie porównywanie tego, co jest teraz w tej chwili, do tego, co było kiedyś, jest złą drogą. I powtarzam to, co powiedziałam kiedyś, że mm, każda ludzka sytuacja jest inna i jakby tutaj porównywanie dwóch niby podobnych sytuacji jest krzywdzące i jest e, pozbawione sensu, bo naprawdę każda, każda w zasadzie sytuacja jest troszeczkę inna. Co do pytań mocno skrajnych, ja będę myśleć, czy mam się na nie wypowiadać, bo nie jest tak, że nie mam swojego zdania, bo na większość tematu mam mm, jakieś swoje zdanie. Nie mówię, że to zdanie jest, wiecie, że nigdy w życiu się nie zmieni, bo być może się zmieni. Różne rzeczy na to wpływają. W każdym razie ja nie chcę wywoływać zbędnych dyskusji. Te dyskusje gdzieś tam ciągną za sobą często gęsto jakieś wyzwiska, kłótnie, obrażanie się. Tylko pytanie, po co? Może jeszcze tak tylko odpowiem na jedno. Odnośnie rodziny mojego męża, bo pojawił się ten temat. Ja nie będę na temat rodziny mojego męża się wypowiadać, bo ich tutaj na kanale nie ma. Na kanale jestem ja, jest mój mąż czasem i są czasem nasze, i są czasem nasze córki, sporadycznie gdzieś tam czasem przewinie się moja siostra. Więcej bohaterów nie będę tutaj dodawać, nie czuję takiej potrzeby. Wszystko skupia się na mnie. Ja jestem tutaj gwiazdą. Ale nie, nie będę się wypowiadać o osobach, których tutaj nie ma, nie będę się wypowiadać na temat yy, obcych ludzi, bo i po co. Yy, Zresztą wiecie, tak jak wspomniałam, to jest rodzina mojego męża, nie moja, więc tym bardziej jakieś tutaj komentarze, e, opinie yy, byłyby w złym guście. Jeśli naprawdę będę czuła, że coś tam trzeba poruszyć, to myślę, że to wtedy poruszę, e, ale jakby wiecie, generalnie nie.
To jest taki temat, gdzie, e, gdzie raczej, no, mówię, to, to jest niepotrzebne, to jest zbędne. Ja nie czuję się jakby, wiecie, taką osobą, która w ogóle powinna tutaj wprowadzać obce dodatkowe osoby. Zatem jestem ja, mój mąż, dziewczyny i, i czasem moja siostra. I co? Myślę, że w tym momencie skończymy, bo trochę wyszło. Napoczęłam, e, znaczy napoczęłam, no wypowiedziałam się na kilka pytań, e, które się pojawiły. E, Spróbuję jeszcze, wiecie, tam sukcesywnie coś dogrywać, e, coś poruszać, nawet wiecie, nagrać taką po prostu luźną pogadankę, jak czasem lubicie, typu siadam sobie z kawą, bo coś tam mnie męczy, dręczy, coś, czym, czymś chcę się pochwalić, czymś podzielić, czegoś zwierzyć, poskarżyć się czasem na ten ciężki, okrutny los. Wszystko zależy od flow, bo ja tego typu filmy lubię nagrywać mocno spontanicznie, kiedy czuję, że to jest ten czas, żeby właśnie usiąść i się odezwać, bo jeśli nie czuję, to, to nie. Nawet ja potrafię sobie zaplanować z tygodniowym wyprzedzeniem, dogadać się z mężem, że on wtedy na przykład weźmie e, dziewczynki na spacer, ja wtedy usiądę, ale ja nie czuję tego. Próbuję coś powiedzieć i może gdzieś tam wcześniej zastanawiałam się, jak ugryźć temat, to, to wszystko nie płynie. To jest takie, wiecie, jakby wyuczone i dukane z kartki. Um, no więc nie. Um, dziękuję jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie za uwagę yy, i widzimy się niedługo w kolejnym filmie, zatem do zobaczenia.